No siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku CSGO Skinsa, na którym lecimy sobie od 50 zł do koski, ale uwaga, wszystkie skrzynie są w trybie boost, no i oczywiście idziemy cały czas za połowę naszego balansu, także jestem ciekawa, czy w ogóle nam się uda zrobić koskę. Wiadomo, że koski potaniały, więc może będzie łatwiej je zdobyć. Oczywiście oglądajcie do samego końca, ponieważ pojawi się dla Was hasło konkursowe, żebyście mogli zgarnąć skina totalnie za darmo w tym odcineczku. Wbijajcie również koniecznie na mojego Discorda, który jest w opisie pod filmem, ponieważ tam poznacie wyniki na skiny z poprzednich odcineczków, które już dzisiaj będą zaktualizowane, także zapraszam serdecznie, jak i również zachęcam do wspierania mnie oczywiście z kodzikiem tutaj Coliwia, który po aktywowaniu daje Wam dodatkowy 10% do każdego doładowania oraz macie szansę wziąć udział w konkursach. Macie ich aż 8, ponieważ Korbol wczoraj sobie zgarnął rękawice, także gratuluję. A za Was trzymam kciuki, ponieważ przy minimalnej wpłacie 8,40 macie szansę sobie zgarnąć karambicika, dwie emeczki, AWP, Gut Knife'a oraz oczywiście Survival Knife'a, jak i Shadow Daggery, także sporo kos tutaj jest do zgarnięcia, bo aż 4. A przy minimalnej wpłacie 20 zł czeka na Was Talon Knife o wartości 2100 zł, na którego są dwukrotnie zwiększone szanse, tak samo jak na pozostałe 3 itemki również są zwiększone szanse. Pamiętajcie, że jak skina wygracie, to od razu przy wpłacie w formie prezentu go dostaniecie. No i też ceny skinów nie ulegają tutaj zmianie na stronce, tak dla informacji. No i oczywiście, jeżeli zgarniecie skina, to od razu konkursik się zakończy, a ja Wam dorzucę nowe. Także nie przedłużając, stronka jest dla osób pełnoletnich, zapraszam na odcinek. No dobra, lecimy sobie na naszą pierwszą bateleczkę, no i za połowę, czyli lecimy od razu tryb boost. I tutaj chciałabym raczej zobaczyć naklejki po jednej sztuce i do tego dorzuciłabym również może ultra case'a póki co odpuszczę i medium case'a, bo on ostatnio w ogóle mi nie sypie i skupiłabym się na przykład na C4 case'ie i do tego za 7 zł możemy dorzucić tego medium case'a, żeby po prostu gdzieś tam podbić. Trzy osoby. Tryb standardowy zawsze tak raczej zaczynam, także nic tutaj chyba się nie powinno zmienić. No i mam nadzieję, że tutaj pierwsza batelka jest dla nas w sumie i tak czy siak najważniejsza, także fajnie byłoby oczywiście z niej tutaj coś wyrzeźbić. I mamy chyba pierwszą naklejkę z potencjałem? Nie, nie mamy. Czemu ona była fioletowa? Okej, troszeczkę mi ona zmyliła. Anime case totalnie tutaj nie oddało. No, Bad Adrian jest w sumie do prześcignięcia, ale skrzynia C4 totalna lipa. Totalna lipa, mamy najmniej. Mogłam się w sumie spodziewać, że tak to się skończy. Mogłam od razu zastartować z underdogiem. Dobra, okej, nie wyciągajmy pochopnych wniosków. Dobra, mamy już 77 zł na koncie, także pykło. Na szczęście pykło, ostatnia skrzynia mnie tutaj poratowała. Był to oczywiście medium case, w którego tak nie wierzyłam. Ale lecimy sobie teraz kolejną bateleczkę. No i tu będą niecałe 4 dyszki. Także jest potencjał, żeby coś fajnego tutaj oczywiście wkleić. Myślę, że dałabym szansę raz case'owi.
Chocolate Case leci. Nowa skrzynka na stronce też wleci, bo gdzieś tam na odcinku fajnie oddała, jak ją testowałam. No i tak myślę, że na sam koniec możemy sobie tutaj dorzucić może Direct Case'a? Będzie za połowę, będzie za połowę, 37 zł. Mniej więcej, no ciężko mi tak wykalkulować dokładnie, ale polecimy sobie w ten sposób, że damy sobie tryb underdog tym razem i zobaczymy, jak to wyjdzie. Obym tylko się nie przeliczyła z tym trybem, bo to różnie potrafi bywać, jak sobie tak mieszam. Mamy Kozera, mamy również bota Michaela i zobaczymy, czy w ogóle Chocolate Case, którego mam gdzieś tam największe nadzieje, czy odda komukolwiek z nich coś zajebistego, bo no taki był plan generalnie. Dobra, dalej mamy prowadzenie. Nowa skrzynka, bez zaskoczenia. Okej, w sumie proficik jest z tej batelki. Podoba się to dla mnie. Tutaj jeszcze bizonik wpadł za 4 zł. Spoko, no mogłoby zawsze być lepiej, mogło bardziej oddać, ale chociaż mamy 110 zł na koncie, także teraz jest potencjał gdzieś zrobić większą batelkę. Lecimy sobie za 55 zł i wiecie co? Ja bym tutaj chciała dać sobie, no ta skrzynia po prostu już tyle razy dawałam jej szansę, ona raz oddała i później już w ogóle nie chciała mi oddać, że po prostu miałabym ją odpuścić, powinnam, ale no jednak dalej gdzieś tam jest ta nadzieja, że ona odda, więc lecimy sobie na pewno pistoleciki i do tego dorzuciłabym sobie toolbox case'a, którego rzadko gdzieś tam daję na odcinki. No i ostatnią skrzynią będzie tutaj może ten Wasteland Case. Rzadko ją używam, dodaję do batelek. Także spróbujemy. Oczywiście są to trzy skrzynki, no bo one kosztują już po 17 zł 21, więc troszeczkę ryzykownie, ale damy sobie na trzy osoby i lecę sobie w tryb standardowy, ale zmienię miejsce na ostatnie. Zobaczymy, jak to tutaj pyknie. Ok, mamy wyścigowe, mamy George'a. No dobra, lecimy chłopaki, lecimy chłopaki. O, mamy Glocka za 5 dyszek? Za 3 dyszki. Field tested, niestety, ale to jeszcze nie jest koniec, to jeszcze nie jest koniec. Toolbox Case tutaj raczej nic nie oddał, ale Wasteland Case za 21 zł, najdroższa skrzynka, też nic nie oddał. Nieważne, oddała, ale nie tak jak powinna oddać. Mogą stać na pierwszym miejscu jednak, no ale tak to właśnie jest, jak ja za jakieś zamieszania tutaj wprowadzam, bawię się tymi trybami, zmieniam sobie miejsca, to później zostaję z palcem w dupie. No i teraz kurczę, korci, żeby pójść za te 55 zł, ale połowa to połowa, jeszcze nie ma tragedii, że nie mamy 20 zł na balansie, żeby iść za 10 zł. Także stworzymy coś za 3 dyszki maksymalnie. No i myślę, że kurczę, no ten chocolate case, no korci mnie, że musi oddać i C4 case też musi oddać. I do tego, kurczę, no dorzuciłam tego medium case'a jeszcze. Dobra, niech będzie ten medium case. Trzy osoby i tryb Standardowy? Zostanę? Dobra, lecę znowu na ostatnie miejsce. Lecę znowu na ostatnie miejsce, nie wiem, czy nie odwaliłam głupoty. Mamy znowu kozera i jeszcze mamy zieluszkę. C4 case'ik na buście. Emeczka dla nas. Także, no 4 złote. No zawsze coś, zawsze coś. Chocolate case'ik tutaj ma największą szansę oddać. Niestety CSG jakby wpadło, to byśmy mieli murowaną wygraną. Niestety medium case nie jest w stanie już nas tutaj poratować, także GG. To jest GG. Znowu pierwsze miejsce wygrało, ale to 5 zł profitu to chuj nie profit. No i nie zostało nam nic innego, jak po prostu pójść all ina za te 28 zł, bo nie będziemy się tutaj totalnie rozdrabniać. Już miałam nadzieję, że jak wyciągnęliśmy 100 zł, no to już, że pójdziemy dalej, ale jednak coś się pokipściło. Więc dajemy sobie ultra case'a, rust case'a sobie dam, albo nie, jeszcze raz pistoleciki fajnie sypnęły, więc jeszcze raz je dorzucę. I na samo zakończenie chciałam dać low case'a, ale nas nadzwyczajnie na niego nie stać. Także polecimy sobie może coś za dyszku fajnego będzie. Też 4 case'ik chyba, co nie? Też tak myślę. Lecimy tym razem na 4 osoby i ja już się nie bawię zmienianiem miejsc, tylko pozostaję w trybie underdog. Także ostatnia moja nadzieja na rozegranie tego odcineczka to jest właśnie to, że pójście na 4 osoby, ktoś musi trafić i niech to będzie Emilii. Okej, tak jak mówiłam, Emilka trafiła sobie pięknie za 60 zł USP-ka, C4 case, co nam tutaj przyniesie na moją niekorzyść. Alex mnie wydymał na ostatniej batelce. Myślałam, że to będzie Emilka, ale no się myliłam. Co mogę więcej powiedzieć? No nie pykło, ale coś tam sobie jeszcze tutaj no otworzymy. Mamy 250 zł, 260, no po challenge'u. Następnym razem będę musiała to inaczej rozegrać. No ale teraz może zobaczymy, jakiś użytkownik będzie miał fajną batelkę potencjalną. Ok, widzę skrzynię na Jesterze, mogę dołączyć, w sumie 2 na 2 batelka i mamy tutaj te mieszane, czyli stickerki. One potrafią dobrze oddać, także może te skrzynki uratują dzisiejszy odcinek, bo innej opcji po prostu chyba nie widzę. Jest to tryb underdog, także świetnie tutaj zaczęliśmy isamu, no dobrze ci idzie, ale no kurczę, ta naklejka za 3 dyszki była totalnie tutaj nam niepotrzebna. No mam nadzieję, że oni jeszcze coś tutaj dropną, dorzucą nam do puli. Lecimy. 3 ostatnie skrzynie. Okej. No nieładnie, bardzo nieładnie z twojej strony, ale no cóż, no. Isamu. No i to już jest ostatnia skrzynia. 10 zł różnicy. I mamy batelkę. Czy będzie to proficik? Jest proficik, także elegancko, elegancko. Lecimy sobie teraz, zobaczymy jakąś kolejną batelkę. Nie ma, no to ja stworzę po prostu swoją. I chciałam tutaj zobaczyć sobie te 3 skrzyneczki na Jesterku i do tego dorzuciłabym jeszcze charmsy po jednej sztuce. I na sam koniec może Te naklejki, widzowie ostatnio polecali te naklejki, także ja je sobie tutaj wrzucę i na sam koniec za 5 dyszek może jakaś skrzyneczka tutaj fajna, Karset Case ostatnio coś tam pooddawała, także niech sobie już leci. I na tym skończymy odcineczek, ale oczywiście idę w tryb standardowy, zostaję przy swoim pierwszym miejscu. Dodajemy sobie bociki. Szybka ostatnia batelka. Emilka, no raczej werdykt już jest znany, chociaż jest to tryb standardowy, także no jest jakaś nadzieja dla mnie. W trybie underdog. Pięknie. Najlepszy max win, to jest jeszcze max win w stanie najgorszym. Ta emeczka kosztuje 300, a nam wpadła za 1100 zł, także elegancko, już wiem, że wygrałam ten odcineczek. No i oczywiście dla moich widzów, jeżeli chcecie zgarnąć skina o tej wartości, zostawcie suba z dzwonem, lajka, a w komentarzu napiszcie mi jakikolwiek kolor na pierwszą literę waszego niku. Robię takie hasła, ponieważ wiem, że większość z was w sumie nie ogląda, kopiuje komentarze i po prostu no później dziwota, że nie wygrywają, także ja doceniam moich widzów, którzy oglądają gdzieś tam dokładnie i to tyle. Ja się cieszę z dzisiejszego dnia, może challenge nie pyknął, ale zrobiliśmy sobie zajebisty proficik 1300 zł, także żegnam się z wami, udanego wieczorka wam życzę, siemanko.